Siema, tutaj Mateusz, Mateusz, a witam was. Boże, Mateusz, Mateusz. MateoKox dwa zero sześć i witam was w kolejnym odcinku z The Escapists. Słuchajcie, przystawię sobie mikrofon bliżej gęby. <clears throat> Może wtedy będziecie mnie lepiej słyszeć. Zobaczcie, że może będzie lepiej. Zobaczmy. Teraz może będzie lepiej. Chyba mnie lepiej będziecie słyszeć teraz. Idziemy na Stalag Flucht. Nie wiem, jak to się mówi, piszcie w komentarzach, proszę. Kurde, właśnie, dlaczego ja się nazwałem Mateusz? To zapomniałem. Się inaczej nazywałem. Ach. Co? Mamy jeden pilnik? Wat, wat? To on ma pilnik? Ej, przecież miałem dwa pilniki. Kto mi zatrzymał jednego? Wiem kto. Wiem, kto już mi go zatrzymał. Ała! Kurde. Tutaj można sobie przejść. Dzień dobry, panie. Nic nie ma pan sprzedaż. Ale się nażarłem. Dopiero zaczął jeść. To ja, ja... Nic, nic, nic. Ja wcale nic nie mówiłem. Ja wcale nic nie mówiłem. Ja mam siły, mam czterdzieści sześć siły. Ups. Dobra, już przygotujemy się na pracę naszego ogrodnika. Szukamy chwastów. Dobry. Nie. Jakie filmy lubisz? Science fiction.
Jeśli jakiegoś chwasta przegapię, to, no, to, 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 to trudno. O! Cześć, Sank, masz dla mnie misję? Oczywiście. Ej, proszę pana, proszę pana! Kurde. Uuu! Pobiłem go. To, przepraszam, ile ja mam siły? Broni nie miałem. No tak, ale ja głupi jestem. Ja nic nie robię, proszę pana. Ja wcale nic nie robię. Ja tylko wezmę sobie grzebień i dwa drewna. Ja nic takiego nie robię. Ja nic takiego nie robię. Dobra, i zaraz będą ćwiczenia. Bierz koktajle białkowe, aha. Manekina jeszcze nie mamy. Uuu. Cztery więcej inteligencji. Czas na ćwiczenia. Mm, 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 mm. Będziemy mieli okazję sobie pompki porobić. Siła. Ciekawe, ile zrobię powtórzeń w ciągu godziny. piętnaście na stówę dobiję. Ktoś się bije z kimś. Ósmam chyba problemy z klawiaturą. Klawiaturą. A, jest piętnaście, dobra. No, akurat czas wolny. No dobrze. Dobrze, co masz, Max? Miętówki, szpatułkę. Nie, dzięki. Adam. O, pilnik! Właśnie Adam mi zatrzymał pilnika. Właśnie on. Czyli już wiem, kto mi pilnik zatrzymał.
Że to powiedział gówno. No dobra, mamy pilnik. Mamy jeszcze taśmę i będziemy mieć obcążki. Ha, ha, ha. Prowadzimy również kable sobie groma. Ups. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy. No, jeszcze się nie złości. Wystarczy, jak zejdzie z ekranu, to już się nie złości. Aha, idziemy sobie intelektu nadrobić, bo musieliśmy manekina zrobić. Dum, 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 dum. Pozostało teraz trzy, dwa, jeden i zero. Mamy ile? pięćdziesiąt jeden siły trzeba? Boże, siły intelektu. pięćdziesiąt dwa do manekina? Do manekina potrzeba pięćdziesiąt dwa? Tak? A nie, twórze, nie na to patrzyłem. Ach. trzydzieści. Mam inteligencji, naprawdę. Tak słabo. Przydałaby się teraz jakaś broń. Kurde, no właśnie, jakaś lepsza. Dobra, mamy manekina. To sobie weźmiemy nawet. Tak! Tu, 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 tu. Mamy taśmę klejącą. Tu, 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 tu. Mamy taśmę. Jakby teraz ktoś miał tal talk kosmetyczny, po prostu byłoby super. Taśma. Bierzemy taśmę i dwa pilniki. Craft. Ile nam zabraknie inteligencji? jedenaście. Ach. To idziemy szybko. To jedenaście sobie zrobić. Szybko, szybko, bo za czterdzieści minut jest kolacja. Pozostało dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Kurde, muszę iść na prysznicę. Jestem zmęczony.
Halo, jestem na kolacji. Dzień dobry. Dzień dobry, ja już idę, proszę pana. Szybko musimy go nad-, to nadrobić, bo za chwilę mamy pracę. Pozostało cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz powinno zostać zero. Tak, mamy liche obcążki. Super. Po prostu super. Dobra, nasza praca, musimy ją wykonać. Idę do, na razie do celi, jak zauważę jakiegoś chwasta, to przy okazji go rozwalę. No właśnie. Dobra, idziemy liche obcążki sobie nasze odłożyć. Dobra, idziemy pracować. Dostajemy przynajmniej troszkę kasy. Przynajmniej piętnaście. Lepiej dostawać piętnaście na przykład niż czternaście, no nie, bardzo mądre. Gdzie jest chwast? Tu jest. No, podwójny był. Super. Im, im więcej podwójnych, tym w sumie lepiej. No dobra, już mamy wykonaną normę roboczą za trzy, dwa, jeden już. No dobra. Mamy liche obcążki. Jest power. Teraz musimy tylko zdobyć kit, który się robi z pasty. Czekaj, mamy gdzieś tu zapalniczkę? Nie. No dobra. Co wchodzisz do innej celi? To jest jakiś problem. Hmm. Max. Jackson. Gówno. Adam. O, tu. Ugotowane jedzonko. Fajnie. Gdzieś mam stołówki sobie zaciumał. Jak widzicie. Z-, zaciumam sobie z... O, chodź tu!
Naprawdę. Cześć, Walder. Kurde, kto ma na sprzedaż coś, jak... Kto ma na sprzedaż talk, halo? Zapalniczka. Tak. Tak. Ale super, mamy zapalniczkę. Dobra, potrzebujemy jeszcze talku. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Mm, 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 tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Czarny apel. O, ziomków leży trochę. No akurat wstał. Uuu, grzebień. Tylko. Nie przyda mi się grzebień niestety do niczego. Salutować. Chrissy James. Dobrze. No dobra. Potrzebujemy jeszcze talku. Talku. No i to wszystko. Jeszcze pięćdziesiąt inteligencji. No bo potrzebujemy tak naprawdę, no... Kurde. Ej. Potrzebujemy dwóch czerwonych kluczy. Na wszelki wypadek, albo ulepszone obcążki. Czyli albo jeszcze jedna taśma i pilnik, albo dodatkowy talk kosmetyczny i pasta. Chyba z tym talkiem pójdę. Na dwa czerwone klucze. Hunter, e, to od ciebie już kupowałem coś. Sang. Prysznica, ok. Adam, poranny apel, ok. W poranny apel, no to jutro zwrócę uwagę. Ta, ta, ta. Dam ci w prezencie prześcieradło.